Cześć, ja jestem Kuba, a dzisiaj wielki sprzeciw przeciwko reformie Europejskiej Ligi krytykują UEFA. Lech Poznań ma nowego trenera. Yaya Touré może kontynuować karierę. Zgłasza się chiński zespół. Piotr Zieliński na dłużej w Napoli. Wkrótce do niego może dołączyć Arkadiusz Milik. Yaya Touré może zagrać w klubie Qingdao Huanghai, który rywalizuje w chińskiej drugiej lidze. Dodajmy, że piłkarz od sześciu miesięcy pozostaje bez klubu, po tym jak odszedł z Olympiakosu Pireus. Chińczycy starają się o pozyskanie byłego reprezentanta Wybrzeża Kości Słoniowej. Miałby tam zastąpić kontuzjowanego kapitana Juana Verdu. Touré miałby pomóc Qingdao Huanghai w awansie do chińskiej Super League. Po dziewięciu kolejkach zespół ten zajmuje pierwsze miejsce w lidze i ma sześć punktów przewagi nad trzecim w tabeli zespołem Meizhou Hakka. Do ekstraklasy awansują dwie najlepsze ekipy. Kilka dni temu agent Dmitri Seluk poinformował, że jego klient zakończy sportową karierę. Touré zaprzeczył jego słowom i zapewnił, że zostało mu jeszcze kilka lat gry. Jak informuje The Sun, dlatego jest gotów przyjąć ofertę z Chin. Najdłużej w swojej karierze trzydziestopięcioletni pomocnik grał dla Manchesteru City. W barwach tego zespołu wystąpił w trzystu szesnastu spotkaniach, zdobywając trzykrotnie Mistrzostwo Anglii i Puchar Anglii. Wcześniej grał dla F C Barcelony, z którą dwukrotnie wygrał Primera División i sięgnął po triumf w Lidze Mistrzów. W czwartek w Warszawie obradowali przedstawiciele European Leagues, którzy jasno stwierdzili, że są przeciwni zmianom, które mają zostać wprowadzone do Ligi Mistrzów. Organizacja jest przeciwna zmianom, na których bez wątpienia mają skorzystać najbogatsze kluby. Do tego jej przedstawiciele obawiają się spadku znaczenia europejskich lig. Ligi europejskie utrzymują zdanie, że przedstawiona propozycja reformy europejskich rozgrywek klubowych przynosi korzyść tylko kilku bogatym i dominującym zespołom, a szkodzi ligom i ogromnej większości klubom grających w krajowych rozgrywkach, czytamy w oświadczeniu. Europejskie ligi dbają o interes lig narodowych i klubów. Reprezentują trzydzieści sześć lig z dwudziestu dziewięciu krajów, z ponad dziewięćset pięćdziesięcioma klubami. W organizacji zasiadają przedstawiciele z Anglii, Hiszpanii, Włoch, Francji, Niemiec, Holandii czy Portugalii. Przypominamy, że według medialnych doniesień po reformie w Lidze Mistrzów aż dwadzieścia cztery zespoły miałyby zapewnione w niej stałe miejsce. Po cztery miejsca przysługiwałyby drużynom z Ligi Europy i tym, które wywalczyłyby awans w eliminacjach. Do tego w fazie grupowej zespoły zostałyby podzielone na cztery grupy po osiem drużyn. To spowodowałoby znaczne zwiększenie liczby meczów w rozgrywkach.
Według informacji Il Mattino Piotr Zieliński ma podpisać kontrakt obowiązujący do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To oznacza, że umowa będzie przedłużona o dwa lata. Polak ma dostać wysoką podwyżkę. Obecnie zarabia około półtora miliona euro rocznie, a wzrost pensji szacowany jest o siedemset tysięcy euro. Do tego w kontrakcie zawarte mają być łatwe do zrealizowania bonusy. Do tego włoskie media informują, że kontrakt ze S Napoli przedłużyć ma Arkadiusz Milik. Szczegóły dotyczące nowej umowy polskiego napastnika nie są znane. Obecny kontrakt Milika, tak jak i Zielińskiego, ważny jest do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zieliński i Milik są podstawowymi piłkarzami w ekipie z Neapolu. Pierwszy z nich w tym sezonie rozegrał już czterdzieści siedem meczów, w których zaliczył sześć goli i dwie asysty. Z kolei Milik w czterdziestu pięciu spotkaniach zdobył dwadzieścia goli i miał pięć asyst, dzięki czemu jest jednym z najlepszych strzelców Serie A. Obaj polscy piłkarze do Napoli trafili w dwa tysiące szesnastym roku. Szybko wywalczyli sobie miejsce w podstawowym składzie i stanowią o sile klubu z Neapolu. Zieliński w stu czterdziestu jeden meczach strzelił dziewiętnaście bramek, a Milik w osiemdziesięciu pięciu starciach trzydzieści cztery razy pokonał bramkarzy rywali. Dariusz Żuraw trenerem Lecha Poznań na stałe. czterdziestosześciolatek podpisał z Kolejorzem umowę obowiązującą do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Początkowo Dariusza Żurawia zatrudniono w pierwszym zespole w roli trenera tymczasowego, po tym jak w końcówce marca zwolniony został Adam Nawałka. Lech sondował różne opcje, w spekulacjach pojawiało się między innymi nazwisko Macieja Skorży. Ostatecznie jednak przy Bułgarskiej zdecydowano, że roszady na ławce nie będzie. Żuraw nie skompletował jeszcze pełnego sztabu, jak poda oficjalny serwis klubu, prowadzone są aktualnie rozmowy z kandydatami na jego współpracowników. Darek wkroczył do szatni w trudnym momencie. Od początku wiedział, że nie będziemy zwracać uwagi tylko na wyniki przez niego osiągane. Ważny był dla nas styl gry, umiejętność podniesienia drużyny w trudnym momencie, a także codzienny kontakt z piłkarzami. I po zebraniu tych wszystkich elementów zdecydowaliśmy się na kontynuowanie współpracy z nim. Widzimy bowiem, że trener ma swój pomysł na grę i stara się go konsekwentnie realizować. Tłumaczy decyzję o przedłużeniu współpracy prezes Lecha, Karol Klimczak. To już wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz zostawić łapki w górę pod filmikiem. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, wciśnij w dzwoneczek.